Cześć, z tej strony Reicsen. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne otwieranie paczek. Dzisiaj skupię się na SBC kolejnym dotyczącym Carniball. Taka sama nazwa, trochę inny zestaw paczek. Chyba tam łącznie 3 paczki za 25 tysięcy, jedna za 35, jedna za 45 tysięcy. Na każdym z kont pobocznych, a następnie na samym końcu na głównym dzisiaj wyjątkowo, ale to dlatego, że po tym na głównym przepalę jeszcze tego okocze z poprzedniego odcinka, czyli będzie na zakończenie paczka za 100 tysięcy i zobaczę, czy ja mam po prostu za każdym razem w tych paczkach takie szczęście, czy ostatnio był wyjątek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc już przechodzę do otwierania. No więc okej, mam teraz już te 5 paczek, tak samo będzie na każdym kolejnym koncie. 3 paczki za 25 tysięcy, jedna za 45, jedna za 35. Zobaczymy, czy wpadnie coś ciekawego. W pierwszej paczce od razu jest walkout. Ok. Jest to TOTS. Argentyna, lewy obrońca, Tagliafico. Ok, on ma 92. Tak. Fajna karta. Wiem, że już nie jest zbyt drogi. No ale bardzo długo grałem jego Road to the Final. Oprócz niego nie ma tu żadnej ciekawej karty. A on kosztuje, o, dalej 40 tysięcy, więc naprawdę fajnie. Pierwsza karta specjalna już jest. No to druga taka sama paczka za 25 tysięcy i znowu jest walkout, drugi z rzędu. Nie spodziewałem się tego. Okej, kolejny TOTS, Włoch, środkowy pomocnik, Verratti, 94. No może to nie jest jakaś najdroższa karta czy coś, ale zawsze kolejny TOTS, dwa z rzędu w takich paczkach to nie jest gwarantowane. Jeszcze Hernandez Headliners. No ten Hernandez kosztuje 20 tysięcy, a Verratti... A, on ma 50 minimalną, więc będzie ciężko go sprzedać, ale okej. Kolejne dwie karty specjalne, czyli dwie paczki, trzy karty specjalne z walkoutem, oby tak dalej. No to trzecia taka paczka za 25 tysięcy, raczej nie będzie trzeciego walkoutu z rzędu, dokładnie. Są ekrany za to, więc i tak nie jest źle. Chorwat, napastnik, Mandzukic 84, okej. Oprócz niego jeszcze Gustavo, czyli dwie karty z ekranami w jednej paczce nie jest naprawdę źle. No to teraz paczka za 45 tysięcy jest walkout, czyli 3 na 4 jeśli chodzi o walkouty, ale jest to tylko Ones to Watch, Belg, napastnik, Batshuayi 86 overalla. Ale dobra, kolejna karta specjalna. On tam chyba z 15 tysięcy kosztuje.
Czy oprócz niego może jeszcze jakaś słaba taka karta specjalna? Niestety nie. I zobaczmy, no nawet jeszcze mniej, jakieś 12, ale okej, kolejna karta specjalna jest. I ostatnia paczka na tym koncie za 35 tysięcy jest walkout, czyli na 5 paczek 4 walkouty i to jest kolejny TOTS. Włochy, bramkarz, Sirigu 93. No naprawdę ten opening, przynajmniej na tym koncie na razie, jest bardzo fajny. Jeżeli na innych tak też będzie, no to nie wiem. Może być jakieś 20 kilka kart specjalnych w tym odcinku, a tu jeszcze jest Inui Ones to Watch. On kosztuje 10 tysięcy, a Sirigu 30. Myślałem, że będzie tańszy. Czyli łącznie... Zaraz przejdę do podsumowania kart specjalnych na tym koncie, bo było tego dosyć dużo w sumie i jak tego nie liczyłem, no to trochę się już pogubiłem. Wpadły tu wszystkie te widoczne karty specjalne oprócz tego Kleina, który jest tu duplikatem z poprzedniego odcinka. No a oprócz tego, no to Inui 10 tysięcy, Batshuayi też liczy 10, czyli 20, tu 20, 40 tysięcy, 70, 100, jakieś 150 tysięcy za SBC, które zrobiłem tu za darmo, czyli naprawdę fajnie. Dodatkowo jeszcze muszę sprawdzić, czy nie trafiłem kogoś z USA, bo te karty chodzą teraz po 10 tysięcy, jeśli chodzi o złotych zawodników z tego kraju, więc jeśli ktoś z Was ma takich zawodników i ich nie potrzebuje do tego SBC, no to radzę sprzedać, póki jeszcze to SBC jest. A więc mam już te same paczki na drugim koncie, no i takie małe sprostowanie, tamte ceny wcześniejsze, jeśli chodzi o karty specjalne z poprzedniego konta, były przeze mnie szacowane. I później okazało się, że Sirigu poszedł za jakieś 47, a Tagliafico chyba 45 tysięcy, a nie 30 jak mówiłem. Na tym koncie wydałem łącznie na to SBC 10 tysięcy. Ciekawe, jakiej narodowości był to zawodnik. Tak, miałem tylko jednego z USA niestety. No ale w sumie 10 tysięcy to chyba quicksell tych pięciu paczek, więc zwróci mi się na pewno. No to pierwsza paczka, wątpię, żeby ogólnie było tak dobrze jak na poprzednim koncie, no bo już w pierwszej nie ma nawet ekranów, takiej sytuacji nie było na poprzednim koncie, tam była jedna paczka na 5, gdzie były tylko zwykłe ekrany, a nie specjalny walkout. Druga paczka za 25 tysięcy, mam nadzieję, że w tych pięciu, no chciałem powiedzieć, że będzie chociaż jeden walkout, więc już walkout jest, TOTS, Włoch, kolejny i teraz jest to Mancini po raz 50. Nie może, a ani razu Chielliniego nie trafiłem. Oprócz niego nie ma nikogo ciekawego.
No i ta karta kosztuje jakieś 15 tysięcy. Okej, no to zobaczymy, czy chociaż jeszcze jeden walkout się w tych trzech paczkach uda trafić. Na pewno nie w tej. Są ekrany. I będzie to Carvajal 85, czyli nie jest źle, naprawdę. Jeśli chodzi o brak walkoutu i brak karty specjalnej. Nie wiem, ile on teraz kosztuje. Jakieś 15 tysięcy, więc naprawdę fajnie. No to teraz złota paczka piłkarzy Prime. Kolejny walkout, ok, drugi na tym koncie i znowu TOTS, mam wrażenie, dokładnie. I będzie to Zapata 94, czyli naprawdę fajna karta. 96 strzelania, tempo też przyzwoite, niestety nie ma 4 gwiazdek sztuczek, ale okej, może oprócz niego jeszcze jakiś TOTS się schował, albo chociaż Ones to Watch. Niestety nie, ale jest jeszcze Miranda, a on kosztuje, no nie gadajcie, że kolejny, tak, kolejny, który ma niezmienione widełki i nie da się go sprzedać. No i teraz paczka za 35 tysięcy, ostatnia paczka na tym koncie i kończymy walkoutem, czyli na poprzednim było 4 na 3, teraz karta z Ligi Europy i będzie to Moreno. Ile on ma w ogóle? 88. No to nawet nieźle. Chyba nie może być Totsa, ale okej, jeszcze jakiś Ones to Watch, taki biedny czy coś, by mógł tu wejść. No ale nie ma, a ta karta kosztuje jakieś 20 tysięcy. W sumie ciężko było się spodziewać czegoś innego, ale jest jeszcze paczka za 5 tysięcy, czyli nie kończymy otwierania na tym koncie. Jakby tu był walkout, to bym się tak zdziwił. No ale nie ma, nie ma. Ta paczka jest beznadziejna. Tutaj to nawet jakby były wszystkie karty specjalne z całego roku, to by i tak tutaj nawet nie było niczego. Ale okej. Na tym koncie na 5 paczek 3 walkouty, na poprzednim na 5 paczek 4 walkouty, czyli na razie bardzo fajne otwieranie. Okej, więc jestem już na trzecim, ostatnim koncie pobocznym. To już nagrywam następnego dnia, czyli w środę. Zobaczymy, czy może łaskawie będzie tak samo szczęście jak wczoraj, chociaż wątpię. Zaczynamy bez ekranów. No oby chociaż jeden walkout specjalny tu wpadł. Druga taka paczka za 25 tysięcy. No i też nie ma walkoutu. Spodziewałem się właśnie, że następnego dnia może być dużo gorzej. No to trzecia taka paczka, chociaż ekrany może? No walkoutu nie ma. Nie ma ekranów. Dobra, czyli przez to konto przelecimy w tempie ekspresowym <laughs> chyba. No to teraz paczka za 45 tysięcy. Może tu będzie walkout? Jest. Dobra, jaki kolor? TOTS. Włochy, bramkarz. Sirigu, okej. On wczoraj poszedł za 47 tysięcy, pewnie dzisiaj Już nie będzie taki drogi, bo mogło być to związane z jakimś SBC. No, oprócz niego nie ma ekranów. A on dalej chyba trzyma się koło 45-50 tysięcy, czyli naprawdę fajnie, jak na kartę specjalną tego typu. Może jeszcze w ostatniej paczce także wpadnie. No i ostatnia paczka na tym koncie, mega paczka. Jest walkout. Dobra, czyli zakończyliśmy w miarę spoko po beznadziejnym początku. O, i dla odmiany jest to Blind, z tego co wiem. Dokładnie. Już myślałem, że zobaczymy kolejnego Origiego, ale niestety nie tym razem, ale prawdopodobnie jeszcze z 4 razy go trafię do końca Futties. Czy oprócz niego może na przykład jakiś fajny TOTS jest? No niestety nie. A, dalej nie zmienili mu widełek, ale okej, kolejna karta specjalna. Jeszcze sprawdzę duplikaty. W duplikatach nie ma też nic ciekawego, więc już przechodzę na moje główne konto, gdzie takie same paczki, a później paczka za 100 tysięcy, której oczekuję, no że trafię coś ciekawego. Niekoniecznie musi być bardzo drogie, bardzo dobre, ale po prostu, żeby było ciekawe, specjalne. Przechodzimy na to ostatnie konto. No więc mam takie same paczki na moim głównym koncie. Zobaczymy, jak tu poleci. Czy zaczniemy walkoutem? Niestety nie ma nawet ekranów. Szkoda, ale i tak na końcu ta paczka za 100 tysięcy będzie najważniejsza. No ta paczka, jak widać, do zapomnienia. Druga paczka za 25 tysięcy. Nie ma walkoutu, nie ma ekranów. Czyli coś lecimy podobnie jak na poprzednim koncie, niestety. No i trzecia paczka za 25 tysięcy. No i trzecia bez walkoutu i bez ekranów. Czyli one na tym koncie i na poprzednim nie są za dobre. Oby następne poszły też śladem poprzedniego konta. No to paczka za 45 tysięcy. Czy może wreszcie będzie walkout? Nie, nawet ekranów nie ma. Wczoraj dużo lepiej leciało, nie wiem czemu. No i mega paczka, czy chociaż jeden walkout na moim koncie będzie? Jest, na sam koniec. TOTS. Polska, napastnik i teraz kto? Krzysztof Piątek, okej, 91. No zawsze mógł być Lewandowski, ale dobra, Piątek nie jest zły, no Piątek to Piątek. Czy oprócz niego jeszcze ktoś będzie? No jeszcze Gündogan, który ma ekrany. Piątek kosztuje, aha, Tek też ma takie minimum, po którym nie da się go sprzedać. Okej, ale jest przynajmniej ta jedna karta specjalna, a teraz przechodzę do jakiegoś, nie wiem nawet jeszcze jakiego SBC o ikonę i po prostu przepalam okocze na paczkę za 100 tysięcy, bo na pewno i tak nie będę nim grał. Tak w sumie wychodzi, że jeśli chodzi o paczki za tamto SBC dotyczące Carniball, to po kolei jak szedłem na kontach, to były tak 4 walkouty, 3, 2, na moim koncie 1, ale dobra, paczka za 100 tysięcy leci. No proszę, chociaż walkout, chociaż walkout w takiej paczce by się przydał, jest na szczęście. Jest to Team of the Season, Niemcy, napastnik, myślałem, że Werner, ale Volland 91, szczerze nawet nie pamiętałem, że ta karta jest. Okej. Zawsze jest TOTS. Zawsze za nim może jeszcze ktoś się schować, bo to jest dosyć duża paczka, jest dużo tych zawodników. Oprócz niego jest jeszcze Giovinco. Później są 3 karty z ekranami. A jednak są 4 karty specjalne, nie dwie, bo jeszcze Shaqiri i Tielemans, którzy są w duplikatach. Więc po kolei Tielemans pewnie tak 10 tysięcy, Shaqiri 10 tysięcy, Giovinco dla odmiany 10 tysięcy i Volland 40, 35, 40, więc tak łącznie to jakieś 80k tutaj jest. Naprawdę, no fajna paczka. No co prawda nie jest tak dobra jak ostatnio, ale to byłoby ciężkie. A i tak 4 karty specjalne, w tym jeden niezły TOTS. Okej, zawsze mogło być gorzej. No więc to już jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Było całkiem sporo walkoutów. Łącznie niby 11, ale tak naprawdę, no na przykład w paczce za 100 tysięcy Shaqiri też ma walkout, plus były jeszcze tam dwie karty specjalne bez walkoutu. Nie pamiętam już, czy w którejś z tych otwieranych przeze mnie wczoraj paczek były dwie karty specjalne w jednej, ale pewnie były. No ogólnie według mnie bardzo fajny opening. Niedługo szykują się kolejne, ale jakie to już zależy od tego, no jakie SBC po prostu EA wrzuci. Ale na razie to już wszystko. Do następnego razu. Cześć.